Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmikiem. Tym razem będzie to film o zdrowym odżywianiu. Takiej tematyki jeszcze na moim kanale nie było, ale zawsze musi być ten pierwszy raz. Zdrowe odżywianie w tych czasach jest naprawdę bardzo ważne, ale niestety mało kto o tym pamięta, bo z braku czasu, a także w pośpiechu, który nam na co dzień towarzyszy, bardzo często sięgamy po pierwszą lepszą przekąskę, która jest pod ręką. Niestety jest to wielki błąd, bo cierpi na tym zarówno nasz wygląd, nasze samopoczucie, a także nasze zdrowie, niestety. Postarajmy się o to, aby chociaż jeden posiłek w ciągu dnia, na przykład śniadanie, był tak skomponowany, aby dostarczył waszemu organizmowi jak najwięcej niezbędnych witamin, a także składników mineralnych, no i oczywiście, aby dostarczył wam energii na cały dzień. Na szczęście w tej kwestii nie jesteśmy sami. Marka Natural Mojo przychodzi z pomocą w postaci świetnych produktów, które pomogą nam wzbogacić naszą dietę w wartościowe proteiny, a także witaminy. Ja aktualnie używam Fit Coco, jest to tropikalny koktajl. Jeśli tak samo jak ja kochacie kokos, to jestem pewna, że ten smak przypadnie Wam do gustu. Ten koktajl, oprócz tego, że ma bardzo zbawienny wpływ na nasze zdrowie, również pomaga nam zrzucić zbędne kilogramy. Już Wam mówię, jak sporządzić taki posiłek. Wystarczy wsypać czterdzieści gramów proszku do shakera, następnie wlać kilka kropel oleju, a na końcu dolać dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka. Teraz wystarczy tylko potrząsnąć shakerem. Gdy wszystkie składniki będą już zmieszane, koktajl jest gotowy do spożycia. Nie dość, że zdrowe, to jeszcze pyszne. Kolejny produkt Natural Mojo warty Waszej uwagi to Beauty, czyli herbata, która ma zbawienny wpływ na Wasze piękno. Jest to mieszanka owoców leśnych, cytryny, maliny, płatków róż i tym podobnych. Żebym nie przesadziła, moim zdaniem jest to istna mieszanka piękna. <laughs> Stymuluje wzrost włosów, wzmacnia paznokcie, a także sprawia, że Wasza cera, skóra jest bardziej promienna. Czy można chcieć czegoś więcej od szczęścia? Myślę, że nie. Ta owocowa herbata jest moim ulubieńcem i Wam bardzo serdecznie polecam. Idę sobie ją zaparzyć. Oczywiście nie zapomnieliśmy o Was. Mam dla Was dwadzieścia pięć procent zniżki na cały asortyment Natural Mojo, na wszystkie produkty bez wyjątku, z kodem rabatowym Klaudia Sings. Przy składaniu ewentualnego zamówienia miejcie świadomość tego, że dobra jakość ma również swoją cenę, ale tak jak mówiłam, z moim kodem rabatowym zaoszczędzicie trochę pieniędzy. Potraktujcie to jako inwestycję w lepsze jutro, w lepsze samopoczucie. Jestem pewna, że te zmiany i zdrowe odżywianie wyjdą Wam na dobre. I nie zapominajcie o tym, że zdrowy człowiek to szczęśliwy człowiek. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obejrzenie. Jeżeli filmik podobał się, to zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa!